W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża, biegnę ku Tobie jak dziecko do ukochanej mamy. Moje serce przepełnia radość i wdzięczność. Jesteś dla mnie taka dobra, tak łaskawa i litościwa. Wspaniale być Twoim dzieckiem. Maryjo, dziękuję Ci za wszystkie chwile, gdy ratowałaś mnie lub moich bliskich z problemów. Dziękuję Ci za Twe wielkie miłosierdzie, którym otoczyłaś mnie, gdy najbardziej tego potrzebowałam. Dziękuję za chwile, gdy ocierałaś moje łzy, gdy Twoje święte serce było moją jedyną ucieczką, źródłem nadziei, kiedy brakowało mi sił. Wiem, że bez Ciebie wszystko w moim życiu potoczyłoby się inaczej. Matko Boża, tak dobrze znasz historię mego życia i wiesz, o których sytuacjach myślę. Jestem tak bardzo Ci wdzięczna, że każdego dnia się mną opiekujesz, ochraniasz od wszelkiej krzywdy i nieustannie zbliżasz mnie do Pana Jezusa. Maryjo, przyjmij moją miłość. Pragnę codziennie okazywać Ci ją przez moje dobre uczynki, otrzymane z nieba dobro nieść dalej w świat, nieustannie służąc Tobie i Panu Bogu. Cała jestem Twoja. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!